Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii z kryptowalutami w plenerze i ponownie w samochodzie. Jakoś nie mogę się wybrać w plener, a to pada, a to wszystko. A dzisiaj właśnie jadę do Rajgrodu, muszę tam parę spraw załatwić. Jadę swojego młodego odwiedzić, trochę zaopatrzyć, więc przy okazji też nagram Wam z kryptowalutami w plenerze. Troszkę w plenerze też będzie, może tam w Rajgrodzie sobie chwilę pochodzę. Dzisiaj jak zwykle parę tematów. Troszeczkę zajmiemy się może Celsiusem, troszeczkę zajmiemy się w ogóle tymi platformami tradingowymi. Pogadamy sobie troszeczkę też może o na przykład stablecoinach, ogólnie o sytuacji na rynku i jak zwykle co tam dookoła kanału Mike Satoshi, a bardziej Krypto-Narodu. Zaczynamy! Trasa Białystok-Ełk, a dokładniej Białystok-Grajewo. Jedna z moich ulubionych, bo jak już się minie Mońki, to tak de facto nie ma praktycznie miejscowości, później tam Ciemnoszyje, Ruda i tak dalej. I obwodnica Grajewa, jakby ktoś jechał na Rajgród, na Augustów ewentualnie, to trzeba skręcić w Szymanach, tam jest nowa droga, fajna, wyasfaltowana, boczna, nie ma ruchu, nowy most, także tyle. Słuchajcie, no na początku trzeba poruszyć temat Celsjusza, no bo Celsjusz ogłosił bankructwo. Fajnie to wszystko wytłumaczył na swoim kanale Andrzej z Dziennej Dawki Dyskomfortu. To jest bankructwo reorganizacyjne, tak bym to nazwał, z rozdziału 11 jakiegoś tam ichnego kodeksu, nie wiem, nie znam się, to prawnik musiałby się wypowiedzieć. Tam właściwie są dwa bankructwa, jedno jest rozdział 7, drugie rozdział 11. No i teraz rozdział 7 to jest bankructwo, wyprzedaż mienia, środków, bla, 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 bla i generalnie rzecz biorąc nie zobaczycie swoich środków. Rozdział 11 to jest restrukturyzacja, czyli nie trzeba wyprzedawać aktywów. Tam jest dziurka na taka niewielka, 1,2 miliarda dolarów. No coż to jest? To jest tyle, co splunąć. Wystarczy euro po 3 złote. No i jak jest to rozdział 11, to jest szansa, że zobaczycie swoje środki. Nie wiadomo, czy wszystkie i nie wiadomo kiedy. Generalnie szykujcie się na MTGOX 1/2. Tak to wygląda. No chyba że znajdzie się inwestor, który stwierdzi, że warto w tę firmę zainwestować i zasypie dziurę. Celsius ma swoje koparki, tam kilkadziesiąt tysięcy koparek, jakąś farmę, więc tam policzono, że w ciągu kilku lat mogliby z kopania zwrócić te zaległe środki. Dodatkowo jeszcze można powiedzieć, że jakiś tam Są niby, no mają te miliardy dolarów, więc mogliby większość środków zwrócić, no ale na razie wypłaty są zablokowane. Będzie to trwało. Problemem jest to, że tam są też pozwy, że uznają te pozwy, starają się udowodnić, że powodzi, że Celsius to był schemat Ponziego, tak? Czyli że te obietnice nie były finansowane z realnych zysków, tylko były finansowane przynajmniej częściowo z po prostu wpłat nowych osób. Jeżeli tak było, no to jest koniec pizdziec, jak to mówią Rosjanie. A jak było w rzeczywistości, ciężko powiedzieć tak naprawdę. No ale musimy zaczekać. No niestety, słuchajcie, prawda jest taka. Te wszystkie platformy CeFi, ja nie lubię regulacji. Ja jako Mike chciałbym, żeby nie było żadnych regulacji, ale wiem, że w przypadku większości osób są potrzebne. Ktoś fajny dzisiaj cytat powiedział, że krypto jest specyficzną gałęzią i to jest świetny cytat, który mi się bardzo podoba, gdzie ludzie, inwestorzy mają najmniej kasy, są najbardziej roszczeniowi, bo żeby wejść w nieruchomość trzeba mieć setki tysięcy, żeby wejść w akcję trzeba mieć, no można niby jedną akcję, ale powiedzmy tak rozsądnie trzeba mieć tam powiedzmy tysiące, żeby wejść w krypto wystarczy 10 dolców, nie? I taki inwestor z 10 dolarami będzie miał takie roszczenia jak prawie że Warrenu Buffettu. Więc to jest to. To jest to. Co ciekawe, ludzie, którzy mają więcej kasy, według starego przysłowia krowa, która dużo muczy, mało mleka daje, więc albo podejmują kroki prawne, bo ci krzykacze to tylko tyle, że krzyczą, albo są świadomi ryzyka, no i co, przepadło to przepadło. Byłem gotowy, że może przepaść. Dywersyfikacja i realizacja zysków to są dwie największe rzeczy. A oczywiście pojawia się też trzecia gałąź ludzi, czyli ci, którzy korzystają z takiej sytuacji i tu naganiaczu, ty miałeś film o Celsjuszu, reklamę i tak dalej, i tak dalej. Się tylko tak uśmiecham przekornie z tym. O różnych rzeczach nagrywałem swoje filmy. Jeżeli ktoś mnie ogląda, wie doskonale, jak ja bardzo krytykuję, znaczy jak ja bardzo podkreślam, nie krytykuję, podkreślam, jak ważną rzeczą jest własna decyzja. Ostrzegam przed trudnymi rzeczami. Dodatkowo chcę, żebyście myśleli samodzielnie. No i cóż, a ludzie i tak zawsze szukają winnych. Bardzo często ci krytykanci z internetu są ludzie, którzy nawet w krypto nigdy nie byli, ale się przy okazji podpinają, tak? Ile ja tu straciłem? Ja kiedyś jakiegoś jednego gościa złapałem, który najpierw napisał, że stracił na Lunie wszystko, a później to samo pisze, że o Celsjuszu. Myślę, a ty chuju bobrze. No, także tak to generalnie wygląda. Więc najważniejszą rzeczą jest przede wszystkim używanie własnego rozumu. To jest podstawowa sprawa. Bardzo fajnie też krytykują na przykład goście Celsjusza, tam nazywając scamem z różnych społeczności, którzy na swoim cudownym, jedynym słusznym bitcoinie stracili na przykład 90%. Bo przecież jaka tam była narracja, to the moon, Lambo soon, Craig ufam tobie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie?
O, zapomniał wół, jak cielęciem był, więc jak to mówi, napisane jest w piśmie, widzisz drzazgę w oku bliźniego, a belki w swoim oku nie widzisz. Także proponuję zacząć od siebie. To jest to. Zobaczcie, zauważcie, ja krytykuję różne rzeczy i wyrażam swoje zdanie, ale że ktoś krytykuje mój projekt, to ja mam to w dupie, tak? Potrafię śmiać się ze swoich projektów, potrafię krytykować. Nawet ktoś mówił, zwrócił mi uwagę, mówi: Mike, ty, co to za reklama, że tobie zapłacili, a ty jeszcze wskazujesz błędy w projekcie? Przecież to jest niemożliwe. Taki bitbay, czy jakiś MM Crypto, czy jakieś inne Goldmany, czy jakieś tam inne muny, sruny, dzikie, dzikie kuny, no to generalnie oni w same superlatywy, to the moon, lambusun i w ogóle no, i tarara usiasiusia, nie? Ja mówię, no tak, no bo ja umawiam się na przedstawienie projektu, a nie zachwalanie go, jaki on jest wspaniały, cudowny, pomijając, że odwalam 90%. Możecie wierzyć lub nie, w dupie to mam. Także jeśli chodzi o Celsjusza, nie szykujcie się, że szybko odzyskacie kasę, niestety. Lepiej z góry założyć, że ona przepadła. Ja tam mam jakieś, zostało mi $800. Ja miałem osobiście szczęście, bo jak zaczęła się zawierucha z Celsiusem, to ja wypłaciłem środki, a dodatkowo później mówiliście, że już są problemy, więc mówię, dobra, sprawdzę, nie? I wypłaciłem właściwie tam 99% środków, a następnego dnia Celsjusz pierdyknął, nie? Więc faktycznie było tak, że no coś z tym Celsiuszem było na rzeczy. Oczywiście kto ostrzegał wcześniej, teraz jest superherosem. Kolejna sprawa. Ja powycofywałem wszystkie swoje środki z takich platform. Oczywiście nie mówię o tokenach. Jeżeli macie, nie wiem, token danej platformy, na przykład Cronos na crypto.com, Binance Coin na Binance, nie wiem, KuCoin Shares na KuCoinie, to tego nie ma sensu wycofywać z jednej prostej przyczyny. To jest w 100% tak jak Celsius na Celsjuszu, tak, token Cel. Jeżeli pada platforma, to pada ten token. Jeżeli pada sieć, pada Binance, to pada Binance Smart Chain. No więc to nie ma sensu. To możecie nawet trzymać gdzieś tam u nich, tak? No bo to jest stuprocentowo od nich zależne, tak? Coś się dzieje, chlast, od razu nawet nie zdążysz wypłacić. Także to jest to i nie ma sensu sobie tym głowy zawracać. Ale to jest wyjątek. Wszystkie pozostałe kryptowaluty, jeżeli nie tradujecie, nie trzymajcie na giełdzie. Giełda nie jest portfelem twoim. Ja wiem, że giełda bardzo często jest ubezpieczona i tak dalej, tylko wiecie, bardzo różnie. Chociaż trzeba przyznać, że jeśli chodzi, jest dużo haków DeFi, ale jeśli chodzi o takie spektakularne upadki giełd, to ja mam wrażenie, że rok 19 i jeszcze 20 był taki dosyć mocno, jeśli chodzi o giełdę, a 21, 22 to tak niekoniecznie, jakieś pomniejsze przypadki, ale takich dużych rzeczy chyba nie ma. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, tak?
Jednak giełdy są coraz większymi instytucjami finansowymi i no, selekcja naturalna następuje. Słuchajcie, gdyby nie to, że na rynku tradycyjnym są różnego rodzaju rządy, banki centralne i tak to się mówi, jacyś tam, którzy chronią i tak naprawdę pokłosie tego, co się teraz dzieje na rynku finansowym, to jest pokłosiem tego, co się działo w 2018 roku, w 2008 roku, zasypania trupów ekonomicznych pieniędzmi, jest to, co się dzieje teraz, tak? Ten kryzys nastąpił między innymi dlatego, że wtedy uratowano trupy. Stara szkoła ekonomii mówi o tym, że jeżeli masz nierentowny biznes i źle go prowadzisz, to bankrutujesz, padasz i na twoje miejsce powstaje coś, co działa poprawnie. Ale niestety gospodarka socjalistyczno-pseudokapitalistyczna działa troszeczkę inaczej, tak? I później są obiekty too big to fail i później jeden taki obiekt chory ciągnie za sobą cały łańcuszek innych chorych obiektów. No, więc to niestety. Druga sprawa, ja osobiście, tak jak mówiłem, wycofałbym wszystkie środki z wszystkich tego typu platform lendingowych, gdzie powierzacie komuś pieniądze. Lepiej stracić parę procent zarobku potencjalnego, niż tracić swoje środki albo mieć zamrożone na lata. Wszystkie jakieś tam, nie będę wymieniał z nazwy, wiecie, o kogo chodzi. Powycofujcie, chyba że jesteście świadomi ryzyka albo podejście do tego w taki sposób. Jeżeli tracicie kasę, to czy ta kasa, którą stracicie, poczujecie to mocno, mocno w swoim budżecie. Jeżeli nie, no to podejmijcie ryzyko, jeśli macie na to ochotę. Jeżeli tak, wycofajcie czym prędzej. Przede wszystkim pamiętajcie, że przeinwestowanie, zbyt duże dysproporcje, jeśli chodzi o inwestycje, to nie jest nic dobrego, tak? No bo jak macie za dużo w jakimś projekcie zainwestowane, to generalnie rzecz biorąc później możecie się czuć źle, straciliście pieniądze, no i tyle w temacie, nie? Także to, ja wycofuję z wszystkich platform, zostawiam tylko tak naprawdę Xero na crypto.com, sobie jakiś tam staking mam ustawiony i mam te tokeny yield na YieldUpie. Platformy oszczędzają, czy oszczędzają z powodu tego, że jest kryzys, czy oszczędzają, bo faktycznie mają problemy z płynnością, tego tak naprawdę nie wiadomo. Także zobaczymy. To jest to. To był pierwszy temat Celsjusza. Zobaczymy. Dojdzie do tego, podejrzewam, że będą w pełni uregulowane jak banki, powinna być całkowicie transparentność. Zobaczcie, co jest w stablecoinach. Coraz więcej stablecoinów mamy, przechodząc płynnie do stablecoinów, coraz więcej stablecoinów zaczyna ujawniać swoje rezerwy. USDC ujawniło swoje rezerwy, Paxos ujawnił swoje rezerwy, Binance USD tego Paxa, nie pamiętam, jak się ten Pax nazywa, drugi. Więc można powiedzieć, że jest ten trend. Zobaczymy, co zrobi Tether. Tether to jest największa niewiadoma. No i zobaczymy. Zobaczymy, cierpliwie sobie czekamy, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie.
Także jeśli chodzi o stablecoiny, tutaj też zalecana jest dywersyfikacja. Takim najbardziej pewnym stablecoinem przez niektórych uważanym to jest właśnie USD Coin, który pokazuje regularnie swoje audyty, rezerwy i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie jednak, że każdy stablecoin scentralizowany praktycznie, każdy, USDC, USDT, BUSD i tak dalej, wszystko to ma możliwość cenzury. Więc jak wywijacie wałeczków, no to generalnie zablokują Wam konto, twój adres trafia na blacklistę. Dziękuję, do widzenia, pozdrów krewnych. To jest to. A swoją drogą powiem Wam, ten mikrofon, którym nagrywam, to jest DT. On się chyba nazywa WLAV, bo tam są różne rodzaje. VLAV, WLAV i coś jeszcze. W albo V.LAW. Nie, nie, LAV. Chyba tak. Tak czy nie tak? Sam nie wiem, kurczę. Ale powiem Wam, że zajebiste są mikrofony. Zajebiste są mikrofony. Do GoPro musiałem kupić taką przejściówkę z USB-C na mikrofon. No i to jest fajne i dodatkowo jeszcze jest fajne, że to jest też nie tylko, że na mikrofon, ale także na USB-C, więc można i ładować, i nagrywać. To jest dobry temat. Tylko wiem, że oryginalne no, trzeba wziąć, bo te nieoryginalne słabo działają. Albo nie zawsze działają. To taka mała reklama, która reklamą nie jest, nie? Ja jeżeli mam jakieś produkty, które gdzieś tam powiedzmy pokazuję Wam, to bardzo często pokazuję i nie zarabiam na tym pieniędzy, bo to nie na tym polega. Jeżeli coś jest dobre, to można to polecić, tak jak kable, tak z Kruger & Matz. Niektórzy krytykują, ja używam, jestem bardzo zadowolony. Czy mikrofon Blue Yeti, tak. Teraz tak. Kolejna sprawa, wracając do stablecoinów. Stablecoiny dywersyfikujemy. Nie trzymamy ich na giełdzie, jeżeli ich nie potrzebujemy i dywersyfikujemy w różnych stablecoinach. Więc to jest podstawowa sprawa. 2, 3, nawet może 4 stablecoiny, żeby nie było problemu. Stablecoiny te zdecentralizowane i stablecoiny, które są algorytmiczne, są zawsze dużym ryzykiem obarczone. Chociaż po przykładzie Terra Luny wyciągnęli wnioski. I pamiętajcie o jednej rzeczy, że te UST było praktycznie od początku Luny i tam był jeszcze chory, chory, chory pąziak, który się nazywał Anchor. Ja wiem, że to jest Anchor Protocol, ale w naszej slangu naszym kryptowalutowym polskim przyjęło się Anchor. Jak ktoś nie wie, to niech obejrzy pierwszą debatę o Lunie. Skąd się wziął Anchor? No, pozdrawiam Maćka. Kolejna sprawa, dywersyfikacja. I ktoś już dzwoni oczywiście. Tak to zwykle bywa, wiecie, jak siadam do nagrywania, to później jest 1500, 100, 900 telefonów. No o, policmajstry stoją sobie na końcu Moniek. Akurat jestem w Mońkach, więc jeszcze mam do Rajgrodu, jakieś Mońki to jest jakieś koło 50, 40 parę, 50 Białegostoku. No to mam jeszcze kolejne 50 nawet nie do Rajgrodu, tylko do Tamy.
Także dywersyfikacja stablecoinów, dywersyfikacja poza giełdy. Tak jak mówię, lepiej, bardzo dużo problemów bierze się z chciwości ludzkiej, po prostu ze zwykłej ludzkiej chciwości. Właśnie ta nierealizowanie zysków, te można powiedzieć różnego rodzaju niewychodzenie. No, ktoś przykładowo ma 10 x zysku na projekcie i on nie wyciągnie 20%, wtedy masz wyciągnięty wkład własny plus 100% zysku, co jest super wynikiem. No i teraz jak to się mówi, i on nie wyciągnie, bo będzie zaraz 50 xów. Wszystko też bierze się stąd, co powiedziałem na początku, że to są inwestorzy, którzy mają mały kapitał, no i później się okazuje, że ten mały kapitał, no to przecież jak ja zainwestowałem 1000 zł, to 10 xów to co, to 10 tysięcy, to co całe gówno, to mojego życia nie zmieni. Kryptowaluty nie zmienią życia większości z Was, no taka jest prawda, nie zmienią Waszego życia, zmienią pojedynczych osób, ewentualnie tych, którzy zaczną w kryptowalutach pracować jako programiści, jako różnego rodzaju, nie wiem, menadżerowie mediów społecznościowych, twórcy treści, twórcy grafiki, nie wiem, administratorzy jacyś, te wszystkie dookoła, nie wiem, przykładowo publicyści, no najróżniejsze rzeczy tutaj w tych kryptowalutach są, analitycy, cokolwiek innego, tak? Więc jak nie masz dużej kasy, to te dużej kasy nie będziesz mieć, tak? Raczej w drugą stronę. Więc nie ma co na to liczyć. Cierpliwość przede wszystkim, nigdzie to nie ucieka. Jak ktoś nie wierzy w kryptowaluty, niech kupi obligacje skarbowe i już, no. Jak nie wierzycie, zapytajcie panią Sowę. Także to jest to. W międzyczasie wrzucę mały disclaimer. Nie wiem, kiedy ten odcinek wlatuje, gdzie nagrywam, jest sobota 16 lipca, ale gdy wlatuje, to w piątek 22, dobrze liczę? 16, 27 jest niedobrze, 22 w PG4 w Gdańsku, browar PG4 będzie Tankuj z Majkiem, edycja trójmiejska. Wiem, że ma być Sławek Zawadzki z Kangi, może ktoś jeszcze z Kangi, będzie Sowa, będą inne osoby, także zapraszam serdecznie. Wstęp wolny, widzimy się o 20. I w sobotę wracam z Gdańska. Więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam bardzo serdecznie. Wstęp wolny, nie ma żadnych zapisów. Moglibyście się oczywiście, jeżeli macie Facebooka, jest wydarzenie Tankuj z Majkiem Gdańsk, dodać się do wydarzenia, żebym wiedział mniej więcej, ile osób będzie. Ale fajnie. No i teraz takie krótkie. Znajdźcie drugiego twórcę na YouTubie. Taka ordynarna reklama, który po pierwsze organizuje spotkania społeczności w Białymstoku, w jakimkolwiek mieście i jeszcze z własnej kasy dopłaca, żeby ludzie mieli piwo i pizzę, bo ostatnio jeden sponsor się nam niestety wykruszył. To po pierwsze. Po drugie, jedzie na drugi koniec Polski tylko i wyłącznie po to, żeby spotkać się z wami. Znajdźcie takiego drugiego twórcę na YouTubie. Znajdźcie. Rzucam wyzwanie. No i zaczęło padać, słuchajcie, także pada sobie, pada sobie, pada.
Także pogoda jest taka słaba, ale ja się tam nigdzie nie śpieszę. Pewnie zaraz tutaj przejdzie i będzie ok. Także wracając do tematu, może jak już poruszyłem teraz temat twórców i w ogóle spotkań i tak dalej, to może przejdę sobie do Krypto-Narodu. Nie chcę tego odcinka jakoś strasznie mocno przeciągać. Więc tak, jeśli chodzi o stronę Krypto-Narodu, sam Krypto-Naród będzie zmieniał. Ja na początku miałem taki zamysł, żeby było to nieformalne stowarzyszenie twórców. W tej chwili już odszedłem od tego pomysłu i idę w kierunku po prostu strony edukacyjnej. Ten pomysł oficjalnie nie wypalił, mogę powiedzieć, mój błąd. Więc idę w kierunku strony edukacyjnej. Coraz nowsze sekcje się pojawiają, rozbudowaliśmy stronę podatków, wprowadziliśmy pomoc. Za chwilę na stronie Krypto-Narodu <clears throat> będzie to taka strona, na której będziecie mieli linki do wszystkich, których będziemy w stanie odnaleźć, twórców YouTube'owych, twórców twitterowych, blogerów i tak dalej, także stron internetowych polskich z linkami do YouTube'ów, do Twitterów i tak dalej. Docelowo chcemy wprowadzić wyszukiwarkę, chcemy wprowadzić filtry podobne jak mają różnego rodzaju portale zakupowe, żebyś na przykład mógł sobie, nie wiem, wpisać przykładowo Bitcoin SV i wyszukać, czy ktoś się tym tematem w ogóle zajmuje, nie? Także pada dosyć mocno, ale ja już jestem przy Osowcu, więc to już stąd raz ciemnoszyję, później Ruda i już jestem prawie na miejscu, Szymany, bla, bla, bla. Także to jest to. Więc to będę chciał, że jeszcze przy okazji sprawdzę. O, kamera się niestety grzeje, trzeba baterię zmienić. Także to jest to. Więc stronę będę chciał jak najwięcej treści tam dodawać. Już jest tam sporo kalendarza, bardzo wielu z Was używa, jeśli chodzi o wydarzenia. No i liczę na to, że będzie coraz galeria zdjęć też oczywiście wszystkich z różnych imprez kryptowalutowych, więc będę, jak to się mówi, liczę na to, że uda mi się tę stronę rozbudowywać. Bardzo mocno pomaga tutaj Agata, czyli członkini zespołu Mike Satoshi. Mamy team Mike Satoshi, w którym są trzy osoby. Jestem ja, jest Agata i jest Piotr Siara. Także to jest to, coś mi się nie podoba, to przekręcenie. Czekajcie, bo tu się... O, teraz za mocno. No dobra, już niech tak będzie. To jest zresztą szerokokątne, więc będzie ok. Więc to jest to. Więc w zespole Mike Satoshi są trzy osoby. Jak widzicie, też pojawiły się newsflashe, 20 któryś odcinek. Newsflashe są zawsze 10 z hakiem minut. Bardzo wiele osób pisze do tego, że bardzo podobają się Wam newsflashe, bo nie macie czasu na oglądanie 40-minutowych, godzinnych odcinków, ale taki newsflash, aktualizacja wiadomości tych 10, najczęściej 10, czasami 15 wiadomości ze świata kryptowalut, jak jest więcej się dzieje. O południe, poniedziałek, środa, piątek, to jest to. Dzisiaj, z racji tego, że jest sobota, jeszcze planuję nagrać pełne wydanie kryptonewsów.
Co mogę jeszcze też powiedzieć? Będę kończył współpracę z jednym z projektów kryptowalutowych partnerów mojego kanału, także z końcem miesiąca podjąłem decyzję o zakończeniu współpracy. Po prostu ja nie lubię nic robić na siłę, a generalnie rzecz biorąc, jak się nie dzieje za bardzo na rynku, projekty też, to wolę, żeby poświęcili tą kasę, może to jest głupie podejście, ale wolę, żeby poświęcili kasę, którą wydają na jakiś rozwój projektu i tak dalej. A robienie tylko tyle, no nie podoba mi się takie partnerstwo, wiem, może że uznacie to za głupie, że jest tylko logo w planszy, no to ja dużo więcej w życiu nie potrzebuję, nie muszę tutaj jakiś to demon Lambo Sun. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzać mam nadzieję ten, jak to się nazywa, nie będzie przeszkadzać ten deszcz, chociaż powoli już będę zmierzał ku końcowi. Miałem jeszcze nagrać w plenerze kawałek chodzenia, ale jak deszcz tak pada, to raczej nie bardzo mi się chce. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? No przede wszystkim, wleciał Scam Alert dzisiaj właśnie, w sobotę. Postaram się regularniej te odcinki, bo dużo jest oszustów na YouTubie, dużo jest oszustów. Znaczy na YouTubie w sensie podszywają się pod twórców, wysyłają wam jakieś gówno i tak dalej, także na to uważajcie, no bo to jest niestety, ale to jest plaga, także na to uważajcie. Cóż jeszcze? No przede wszystkim cierpliwość, słuchajcie, cierpliwość. Jeżeli ktoś wierzy, że to jest koniec kryptowalut, no to ratujmy co się da i do widzenia, tak? Ja nie wierzę, że to jest koniec kryptowalut. Każda bessa czyści ten świat, a jeżeli myślicie, że nie będzie kolejnych projektów, kolejnych piramid, kolejnych cudownych, zmieniających oblicze tej ziemi projektów na następnej hossie, które dadzą zarobić kilkadziesiąt, a nawet kilkaset xów, to się mylicie, znowu będą tego typu rzeczy. Chciwość ludzka jest nieskończona, jak to ktoś powiedział, i głupota tak samo, nie? Jak powiedział Albert Einstein, dwie rzeczy są nieskończone, wszechświat i ludzka głupota, i nie jestem pewien co do tego pierwszego.